Czyli my dobrym czynem stwarzamy siłę w duchowym świecie, która patronuje temu, kto ten dobry czyn popełni i ogólnie my po prostu pomnażamy dobre siły duchowe, które wpływają nie tylko na tego człowieka, ale na cały świat. Jeden dobry czyn może to zrobić. Każdego człowieka. Tutaj nawet już nie trzeba mówić o przykazaniach czy jakichś tam naprawdę wielkich czynach ludzkich. Jeden nawet drobny czyn dobry człowieka, nawet mało tego, jedna myśl dobra. Czasami pojawia się na przykład współczucie w stosunku do kogoś cierpiącego. My nawet nic nie robimy, bo nieraz jest tak, że nic nie możemy zrobić. Jesteśmy bezradni. Patrzymy na kogoś, kto jest bardzo chory, albo kto jest głodny gdzieś tam w Afryce, albo podobne zjawiska. Nic nie jesteśmy w stanie fizycznie zrobić. To jest ponad w ogóle naszymi możliwościami. Ale w nas pobudza się żal, pobudza się współczucie, pobudzają się dobre myśli. Może to być nawet modlitwa za takiego człowieka. I to również ma takie samo znaczenie jak czyny. Pomimo tego, że nic nie robimy. No wiadomo, że z czynem to jest bardziej pełne wtedy, ale bez czynu również my pobudzamy te dobre duchowe siły i my nic nie możemy zrobić, ale nasze intencje, nasze myśli, nasze pragnienia idą tam do góry, tak jak man, tak jak opisuje się w naszych źródłach, wznoszą się i tam powodują powstanie właśnie dobrych sił, które następnie przychodzą w odpowiedzi na dół i te dobre siły, które my stworzyliśmy, one mogą już coś zrobić i pomóc tym istotom cierpiącym. I mało tego, jeszcze te dobre siły przechodzą przez tego, który je pobudził. Jemu również, czy on tego chce, czy nie chce, jemu również pomagają.